Lecimy, nie?
No lecimy, patrz. Dwa heady, dwa heady dla ciebie.
Tak. Za wysoko celowałem.
O, czekaj, reload. Poczekajcie. <gasps> dziewięćdziesiąt. Nie, ale...
Będzie w pindol!
Nie, koniec. Ja teraz sto dwadzieścia procent z siebie.
No i myślę.
Nienawidzę, jak mi... Oj, nie. Teraz może stać awkę. Ja idę dusić. Pobity?
Aha, owopa.
Nie, ja mówię, nie, koniec.
Bierz awupkę sobie i zabij.
Koniec. Proszę pilnuj longa. Ja sobie tutaj stanę w picie.
Kogo?
Nie, jak się, to nie można mnie nożować, tak się nie robi. I oni tego nie wiedzieli, ale... Oj, oj, oj. Się zdenerwowałem. Pięknie, o to chodzi. Było dwa zero, skończy się dziewięć dwa.
Hmm. Kera, coca, hash, L S D.
Pilnuj tam, pilnuj tam i nie robimy. Dobra, mogą iść tutaj, aparta. Nie, koniec żartów. No powiedz, że koniec żartów.
Idziemy.
No, dusisz.
Koniec żartów!
No, w końcu. Dusimy. Się zdenerwowałem na początku, tak nie można.
A mnie znowu drapę w gardle, nie? A tak nagrywam.
No widzisz, oni to wykorzystują pewnie.
Iu, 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 iu. Znalazłem.
Brawo.
Bez <clears throat> mnie dumny.
Raszuj teraz prawą stronę, ich spalę z góry.
Dobra. Pusto.
No i po prostu stań tam, nie? Żeby patrzeć, czy wejdą w aparty, albo czy shortem pójdą. Ja się skupię na apartach.
Wysmokowali shorta.
Kurde, nie widzę. <clears throat> Na flaszu będę dwóch, dwóch, dwóch.
Dwóch long?
Tak. Mm. Patrz, asasina.
Co jest? A nie, może będzie wycofywał mi teraz tutaj. Oczywiście, że będzie, no przecież to jest standardowe zagranie.
Lol.
Masz pieniążki, masz. To dobrze.
Ja bym miał nie mieć.
Ja nie wiem. Taki dobry jesteś?
Nie ma tu burdeli.
Aparty.
Dwóch?
Nie, zszedł tam do tego. Do pomieszczenia, do boilera.
Jeden.
O Jezus. Nie trafiłem. Dwóch tu jest. Bombsite. A W P.
Kurwa, myślałem, go nie zabiję.
Przewiercił.
<laughs>
Dostałem, weź sprawdź.
Co? Łapaj.
A ty wyścigowy.
Prawo czy lewo?
Jesteś wyścigowy na long. Nie rób takich dźwięków. Gdzie, co? Plecy.
A?
Jeśli ja bez zatrzymania tam lecę, pa, pa, patrzysz, patrzysz? To będzie pa, pa.
Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu.
A, nie spodziewał się, cwaniaczek.
Tak. Ogólnie wy tu nie widzicie na tym filmiku, ale ja wiem, że Tomek ma coś takiego jak y, jedno oko wymienione na elektro... Elektro... Elektro...
Co?
Elektroniczne oko ma robotowe. W Apexie to można zobaczyć, tego robota ma. No i widzi, nie?
Kurde, nie zdradzaj moich sekretów.
Nóż! Kurwa no.
Patrz. Co mnie fleszujesz, pozwoliłem? Nie. Nie zdążyłem.
Spokojnie, runda dla frajerów z Berlina. Puh. Znaczy dla jednego.
Skąd wiesz, że jestem z Berlina?
Co?
Skąd wiesz, że jestem z Berlina? Na profilu może jest z Turcji, więc no taki średni Berlin, wiesz?
Tak, ale Berlinę. Tam gdzie się Berlinki robi.
E. Łe, łe, łe. Weź go, no.
W picie jest. Ała.
Au. Spoko, druga runda dla frajerów. Teraz raszuję tą lewą stronę, ziomek. Bierz bombę, ja raszuję lewą stronę. No i co się śmiejesz? <laughs>
No nie.
Przepraszam. A! Kurwa, nie to.
Jak mogłeś mi zabrać? Jak się mściłem na nim.
Przepraszam. Przepraszam, ale jeszcze raz robimy to samo, dobra?
Zabrałeś mi zemstę.
Nie robię, bo mnie zafleszował.
Jezus, dwadzieścia dziewięć. Dawaj, twój jest easy. Lecimy. O!
Ha!
Łatwo.
Dokładnie.